Cześć, ja jestem Marcel i witam Was w kolejnym odcinku z mojej serii Świat Lodu i Ognia. Dzisiaj zajmiemy się postacią Trójokiej Wrony. Na pewno wszyscy ją kojarzycie i prawdopodobnie większość z Was niewiele wie na temat tej postaci albo myśli, że nie można po prostu wiedzieć więcej. Otóż naprawdę wiele wiadomo o tej postaci. Można mniej więcej nawet określić, jaki jest charakter tej postaci, co ona mogłaby zrobić w danej sytuacji. I właśnie w tym filmiku przedstawię Wam całą historię Trójokiej Wrony i dowiecie się, co to może oznaczać dla przyszłości Westeros. Dodam, że informacji do przedstawienia mam dzisiaj mnóstwo, ale gwarantuję, że wszystkie mają duże znaczenie w zrozumieniu postaci Bryndena Riversa.
Nie ma sensu wstrzymywać, Trójoka Wrona to Brynden Rivers. Fani długo to podejrzewali, jednak stało się to faktem wraz z premierą opowiadania Tajemniczy Rycerz, a potem potwierdziło raz jeszcze wraz z premierą tej wielkiej książki Świat Lodu i Ognia. Więc kim był Brynden Rivers, zanim skończył za murem wśród dzieci lasu, wrośnięty w drzewo?
Jak już się pewnie domyśliliście po nazwisku, Brynden Rivers był bękartem, ale nie byle jakim bękartem, bo był to jeden z wielkich bękartów Aegona IV Targaryena. Tak jak sobie czytałem w tej książce, to żaden z króli nie był równie lekkomyślny, nawet nie wiem jak to nazwać, jak ten. I jego decyzje doprowadziły do wielu nieprzyjemności dla całego Westeros. Jego rządy zaczęły się w 172 roku po podboju. Przypomnę, że obecne wydarzenia dzieją się w roku 300.
Aegon był bardzo rubasznym królem. Wielki Maester Kate napisał o nim: żaden król przedtem ani potem nie wyrządził świadomie tak wielu szkód. W pełni można się z tym zgodzić.
Po pierwsze, spłodził on mnóstwo bękartów, czy to z kobietami nisko, czy wysoko urodzonymi. I to jeszcze nie byłoby takie złe, ale posłuchajcie dalej. Po drugie, jednego ze swoich bękartów mianował na rycerza, po tym jak ten wygrał turniej giermków. I tu też spoko, nie byłoby w tym nic złego, ale przy okazji dał mu rodowy miecz Targaryenów, który się nazywał Blackfyre. Tym samym dał mu nazwisko, od teraz nie był to Daemon Rivers, tylko Daemon Blackfyre. Dodam, że szło to w parze z ziemiami i wszelkiego rodzaju zaszczytami. I w tej chwili klamka zapadła, setki tysięcy ludzi będą ginąć z tego powodu. Ale to jeszcze nie wszystko, słuchajcie dalej. Kolejną bezmyślną rzeczą, jaką zrobił ten król, było już na łożu śmierci napisanie testamentu, w którym zawarł postanowienie, że wszystkie jego bękarty zrodzone z wysoko urodzonymi kobietami zostają legitymizowane, stają się Targaryenami. Tak, mogą się ubiegać o tron, a wiadomo co to oznacza. Więc Brynden Rivers mógłby równie dobrze mówić na siebie Brynden Targaryen, skoro został legitymizowany. Tak samo jak teraz na przykład Ramsay Bolton mówi na siebie Bolton, bo został legitymizowany przez króla. I przez ten testament wojny ciągnęły się jeszcze dłużej. I to między innymi przez ten dokument Brynden Rivers znajduje się teraz za murem, razem z Branem.
Władzę objął jego syn Daeron II. Jednak nie trzeba było długo czekać na wybuch buntu ze strony przed chwilą wspomnianego Daemona Blackfyre'a.
Tego giermka, który wygrał turniej i dostał rodowy miecz Targaryenów. Najpewniej chodziło po prostu o władzę. Miało to miejsce w roku 196 po podboju.
I tutaj jest miejsce dla Bloodravena. Krążą pogłoski, że to on ostrzegł króla przed planowanym buntem. A skąd o tym wiedział? No cóż, prawdopodobnie wykorzystał swoje umiejętności zielonego jasnowidza, które przejawiał przez całe życie. Jednak to nie powstrzymało buntu, a jedynie go opóźniło. Kiedy już wybuchł, Brynden Rivers nie walczył po stronie swoich bękarskich braci, a po stronie króla. Jako że był on znakomitym łucznikiem, to spod jego strzału zginął Daemon Blackfyre i jego dwóch synów. Potem spotkał na polu jeszcze jednego buntownika, Bittersteela, i w wyniku starcia z nim stracił oko, ale ogólnie to ten drugi został zmuszony do ucieczki. Bitwę wygrały wojska króla.
Jednak to nie był ostatni bunt. Te miały się skończyć dopiero w chwili, w której zginą wszyscy męscy potomkowie Daemona Blackfyre'a. A miał ich dość sporo, na nieszczęście dla Westeros. I wszystko jest winą jednego nieroztropnego króla.
Kolejny do władzy był Aerys I, który rozpoczął swoje panowanie w 184 roku po podboju. I to właśnie teraz Bloodraven zaczyna zyskiwać na dużej popularności. Warto wspomnieć, że to właśnie w tym momencie historii dzieje się akcja opowiadania Wędrowny Rycerz z tego zbioru, który już wyszedł w różnych wydaniach. Opowiadał ono o losach przyszłego króla Aegona V oraz o Duncanie Wysokim, najwybitniejszego dowódcy Gwardii Królewskiej. Powiem tylko, że można z tych opowiadań wnioskować, że Bloodraven prawdopodobnie jest w posiadaniu smoczego jaja, a to naprawdę potrafi pobudzić wyobraźnię, biorąc pod uwagę, że cały czas mówi do Brana jako wrona, że nie będziesz chodził, ale będziesz latał. Czy to możliwe, że Bran będzie się wargował do smoka i palił białych wędrowców? To by było naprawdę dobre.
Aerys I nigdy nie myślał, że zostanie królem. Nie nadawał się do tego, jednakże nie oznacza to, że był głupi. Po prostu jego zainteresowania krążyły wokół innych rzeczy, takich jak starożytne proroctwa i wyższe tajemnice. I ludzie nie byli do końca pewni, czy właśnie to było przyczyną mianowania Bloodravena na namiestnika, czy może ciężka sytuacja władcy ze względu na zarazę, a potem na niesfornego króla Żelaznych Wysp. Myślę, że obie wersje mają trochę racji. Bloodraven podzielał te zainteresowania i jak teraz wiemy, raczej dużo lepiej je praktykował niż król. No i w rezultacie okazał się świetnym namiestnikiem, jak i starszym nad szeptaczami. Krążyły plotki, że posługiwał się czarami do zdobywania informacji, jak teraz wiemy, raczej nie są to plotki. Ludzie mówili o nim tysiąc i jedno oko. Dzięki jego umiejętnościom powstrzymano bunt Daemona Młodszego, jednego z potomków Blackfyre'ów. Jakiś czas potem wybuchł drugi bunt Blackfyre'ów, a o koronę ubiegał się teraz Haegon I Blackfyre. Na szczęście dla królestwa Haegon dość łatwo zginął, a Bittersteel, znany wam już z pierwszego buntu, trafił do niewoli. Krótko potem król popełnił głupi błąd i wysłał go na mur. Temu udało się zbiec, i zyskać dość pokaźną grupę ludzi wokół siebie. Szybko zgadał się ze starszym synem niedawno zmarłego Haegona i ogłosił go królem, Daemonem III Blackfire'em. Jednakże Aerys I zmarł z przyczyn naturalnych, nie potrzebując ich pomocy. Kolejny król Maekar miał parę zatargów z Dornijczykami, a poza tym nie pozostawił żadnych odpowiednich dziedziców. W związku z czym rada musiała króla wybrać.
Aerys Blackfyre, piąty z siedmiu synów pierwszego Blackfire'owskiego króla, stwierdził, że będzie dobrym królem i postanowił udać się do Westeros. Dostał odpowiedź od Bloodravena, który powiedział mu: w porządku stary, przyjeżdżaj, dogadamy się jakoś. No i kiedy pretendent do tronu przyjechał, ten go brutalnie zabił. Skoro już wiecie o Bloodravenie, a wszystko co można wiedzieć, to teraz pora się zastanowić, co to może oznaczać. Jak widzimy, nie był specjalnie łasy na władzę. W końcu nie dołączył do swoich bękarcich braci w buncie, wspierał króla. Być może to jedna z takich nielicznych postaci, którym naprawdę zależy na tym, aby w Westeros było dobrze, po prostu. Wszyscy inni przecież tylko udają, nikomu nie chodzi tak naprawdę o dobro Westeros oraz tych biednych ludzi, którzy sobie gdzieś tam żyją poza królewską przystanią. Chodzi tylko o czysty zysk, niestety, tak jak w prawdziwym życiu. No cóż, na pewno jest on świadomy zagrożenia ze strony białych wędrowców. I być może w tym miejscu jest jego rola, aby próbować ich powstrzymać. Prawdopodobnie to w tym może mu pomóc Bran, na przykład wargując się do tego smoka, który, przypominam, hipotetycznie może znajdować się w lękach Bloodravena. Powiem wam, że w dalszym ciągu jest to postać zagadka, ale myślę, że w kolejnym tomie Wichry Zimy dowiemy się, o co mu tak naprawdę chodzi. Ale mówię, naprawdę wątpię, aby... Nie wiem, nawet jest za stary, on przecież jest wrośnięty w drzewo, bo na pewno nie chodzi o tron. A może chce przywrócić Targaryenów na tron w postaci Daenerys. Zobaczymy, wszystko jest możliwe. A na dzisiaj to już wszystko, mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jeśli film wam się spodobał, to zalajkujcie, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych oraz napiszcie mi w komentarzu, co mógłbym zrobić lepiej. Trzymajcie się, cześć!